Witam, ponieważ niektórzy postanowili przeprowadzić ze mną wywiady e, nieraz, ponieważ bardzo interesuję się tramwajami, opowiadałem o tym e, w szkole nawet. I każdy chciał się mnie o coś zapytać, więc dzisiaj macie szansę, ponieważ nagrałem pytania moich kolegów, którzy najczęściej po prostu zadawane pytania. I właśnie dzisiaj będę na nie odpowiadał, proszę.
Co lubisz w tramwajach?
E, Co ja lubię w tramwajach? <laughs> E, Łat, fajne pytanie. Lubię w tramwajach to, y, że niezależnie od y, pogody y, jeżdżą, kursują, mają taki sam zapach w środku. Ja uwielbiam ich charakterystyczny zapach. Może to się wydać dziwne. E, tylko sobie coś tutaj zerknę. Bardzo lubię tramwaje, naprawdę. E, ale są bardzo fajne. Lubię Konstal sto pięć N A. E, nie lubię bo po prostu bombardierów. Mają taki system grzewczy, który po prostu czasami może człowieka e, zdenerwować, że tak powiem. E, naprawdę polecam pojazd Konstal sto pięć N A. Jeżeli mieszkacie w Krakowie, to najlepszy trójskład, to już powiem jaki jest według mnie. Jeżdżę nim prawie codziennie, to jest e, trzysta dziewięćdziesiąt plus trzysta dziewięćdziesiąt jeden plus czterysta sześćdziesiąt. Uwielbiam ten trójskład i mam nadzieję, że wy też go polubicie.
Czy potrafisz y, być w tramwajach niezauważalny, że się tak wyrażę?
<clears throat> No niezauważalne w tramwajach, no. No wiadomo, nie potrafię, y, powiedzmy, wskakiwać ludziom do, y, powiedzmy, na głowę i mówić, proszę państwa, tak, tutaj jest to, ja tutaj, prawda, interesuję się tramwajami. Po prostu jak wsiadam, to ja potrafię jeździć cały dzień. Nie, jestem zauważalny. Jestem zauważalny przez motorniczego, który jak powiedział, jechałem dziewiętnastką w Krakowie, Borek Fałęcki, osiedle Piastów. Borek Fałęcki, osiedle Piastów. Zapytał się, chłopcze, długo tak będziesz jeździł? Ja mówię, że no chciałam tak do osiemnastej pojeździć, a to była czternasta. Potem w domu mi się troszeczkę znudziło, ale to już inna historia, może będzie takie pytanie o tym.
Czy lubisz jeździć tramwajami?
No czy lubię jeździć tramwajami? No, no ja uwielbiam jeździć tramwajami. Poprzednia moja wypowiedź chyba to potwierdza. E, mianowicie, nie lubię jak jest tłoczno. <laughs> Bo ja lubię siedzieć.
Ja chyba każdy, chociaż no nie jestem jednak taki stary. Jestem normalnie młodym człowiekiem, mam dopiero jedenaście lat. Lubię, y, sta-, lubię siedzieć, mm, lubię podziwiać krajobrazy. Mam nadzieję, że będzie taki tramwaj, który po prostu wyjedzie z linii. Wyjedzie z Krakowa, po prostu odstąpimy od tego Krakowa i wyjedzie tam gdzieś.
W jakim mieście masz przyjemność jeździć tramwajami?
E, w jakim mieście mam przyjemność jeździć tramwajami? E, mam, miałem, e, mam przyjemność jeździć w Krakowie, zawsze po szkole wracam siedemdziesiątką dziewiątką, także tam można mnie najczęściej spotkać. Można też mnie spotkać, spotkać w siódemce. No taki jestem ubrany ostatnio w czasie. E, tak, w Krakowie miałem przyjemność jeździć w Dąbrowie Górniczej, e, tam gdzie mieszka moja ciocia.
Czy masz krakowską kartę miejską?
Eee, <laughs> wydałoby się, że zapalony tram, tram, fan tramwaju ma krakowską kartę miejską. E, ja mianowicie muszę powiedzieć, że nie mam karty miejskiej. Można kupić sobie dziesięć biletów, naprawdę mało kosztują, dwanaście złotych. Jeździć nimi cały dzień, już na pięć tras starczy, w te i we w te. A karta, za kartę miejską płacicie naprawdę więcej niż za takie bilety, dlatego ja karty miejskiej nie, nie używam. Dlatego, że ja mam czas tylko w weekendy tak jeździć, na przykład w sobotę, albo po prostu jak babcia mnie kiedyś zabiera, to wtedy mam okazję jeździć. Tak to nie mam jeździć, yy, okazji jeździć, tylko ze szkoły do domu, z domu do, do szkoły. Dlatego no, karta miejska jest mi niepotrzebna. Jeżeli będą wakacje, to oczywiście sobie wykupuję na te dwa miesiące kartę miejską. Yy, dwie karty miejskie. I yy, nie, nie, yy, no, na co dzień nie.
Czy wiesz dużo o bombardierach?
I naprawdę, jeżeli yy, ja poś- mogę posiadać krakowską kartę miejską, ja, yy, no, yy, w każdym bądź razie jest to takie yy,
Czy potrafisz y, być w tramwajach zauważalny, że się tak wyrażę?
naprawdę no miłe takie i jeżeli ktoś po prostu powie mi, kup tą kartę miejską, bo będzie ci taniej, po prostu może jakieś zniżki by były, coś, tak, kupiłbym.
Lubisz jeździć tramwajami?
Może to jest troszeczkę tak,
W jakim mieście masz przyjemność jeździć tramwajami?
ale no nie mam karty miejskiej, niestety.
Czy masz krakowską kartę miejską? Czy wiesz dużo o bombardierach?
E, czy wiem dużo o bombardierach? Eee, <laughs> tak, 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 tak. Wiem dużo o bombardierach, jeżeli ktoś e, napisze tam w komentarzu na dole, bo na dole są, jest możliwość dodania komentarzy i głosu pozytywnego, negatywnego, ale dobrze. E, to tak, e, mogą mnie zapytać coś o bombardierach, tylko żeby były na razie tak o Polsce, nie żeby weźmiecie mi z Hiszpanii. E, no wiem dużo o bombardierach, nawet to gdzieś zapisuję. E, naprawdę no lubię tramwaje i e, ale bardziej lubię zdecydowanie Konsta sto pięć N A, e, zwane no potocznie sto, sto, sto piątkami po prostu.
Czy prowadzisz jakąś książkę?
E, czy prowadzę jakąś książkę? E, tak, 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 tak. Prowadzę jako, jakąś książkę, e, która wyjdzie kiedyś do księgarni, jak już będę dorosły. Na razie muszę zapełnić cały. Jest to wielkości takiego dzienniczka, zwykłego notebooka, który można kupić dosłownie w każdym sklepie. W każdym sklepie można kupić zwykłego, słuchajcie, notebooka. Ale w tym notebooku, na pierwszej stronie, jak otworzycie kiedyś tą książkę, będzie ty tytuł, autor Patryk Tabak, czyli ja, Grześ Mental, mój kolega ze szkoły, pomoc Grzegorz Mental. Założony, dedykuję, dedykacja, komunikacja w Polsce, tytuł mały, dla fanów komunikacji mój autograf. E, tutaj znajdziecie informacje o Konstans na o typach i o e, ile egzemplarzy jest w Polsce, w jakich miastach, a tu o bombardierze. E, na środku książki natomiast, troszeczkę to pomieszamy, ale co myślę o tramwajach, czyli ja i tramwaje. Tutaj już będą autobusy w Polsce, też jest tutaj mój podpis. I tutaj będzie o autobusach, a pod koniec książki podpisy czytelników. Już mam tutaj od pani Puch Pirożkow i od y, Grzesia Mentala. Nie pytajcie, kto to jest pani Puch Pirożkow. Nie pytajcie. Również z, z tyłu książki y, jest załączone także co myślę o autobusach, czyli ja i autobusy. Obecnie ta strona jest pusta. Pod koniec są krakowskie linie tramwajowe, czyli gdzie jeżdżą, jaką odległość pokonują i informacja, która jest w nich jest zawieszona.
Popsuty trochę.
Pozdrawiam wszystkich fanów tramwai, zarówno e, tych, którzy mniej lubią tramwaje i tych, którzy więcej. Mam nadzieję, że te pytania pomogły Wam e, w najbardziej dręczących Was, myślę, pytaniach. Nie nagrałem ten filmik po to, żeby mieć e, robotę przez te osiem minut, dziewięć minut, tylko po to, żebyście nie zadawali mi już pytań, jak je napisałem na e, YouTube e, i podałem naszą klasę kiedyś, miałem inne konto, e, i pytali się mnie, czy interesujesz się tramwajami, co w nich lubisz. Te wszystkie odpowiedzi były tutaj w komórce, w dyktafonie, były te pytania, ja na nie udzieliłem odpowiedzi, mam nadzieję, że przydatnej. Jeżeli teraz ktoś mnie zapyta, to ja osobiście podaję link do filmiku tego i mam i y, napiszę oglądnij go z rozważaniem poważnie. Dziękuję, y, było mi bardzo miło, do widzenia.